Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na prośbę, może nie liczną jakąś specjalnie, ale ci, co pisali pod filmem komentarze oraz otrzymywałem w prywatnych wiadomościach prośbę o to, by przedstawić, nagrać taki film, a na temat rzepaku i pszenicy. No, zrobimy to osobno, bo to na pewno wyjdzie czasowo bardzo długo, aczkolwiek postaram się bardzo szybko powiedzieć, bo tu za bardzo, szczerze Wam powiem, nie ma nad czym się zastanawiać i rozwijać. To jest wbrew pozorom krótka piłka, w zależności co chcemy zrobić. Z góry zaznaczam dwie kwestie. Co chcemy zrobić, jak te nasze rzepaki wyglądają. Ten nożyk to od razu Wam powiem, on chyba Gierka jeszcze pamięta. Drewniana rączka, ale szkoda go wywalić. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o nóż. Z góry zaznaczam. To, co ja powiem, to trzeba brać poprawkę na to, bo nie wiem, jak wasze rzepaki wyglądają. Postaram się podpowiedzieć, co zrobić, na jaki rzepak, co chcemy uzyskać przede wszystkim, jakie pieniądze mamy tam przeznaczone plus minus na ochronę i na nawożenie rzepaku. I ten rzepak i podejście do rzepaku będzie w każdym przypadku indywidualne, bo w zależności od regionu Polski te rzepaki wyglądają w różny sposób. Tak. Tutaj na przykład u mnie, zobaczcie, sarenki grasowały. Tutaj, o, mamy liście poobżerane, więc ten rzepak wygląda no troszkę słabo. Ale dobra, zaczynamy i lecimy z kopyta. Jeżeli chodzi o nawożenie, to w moim przypadku jest to naprawdę proste rozwiązanie. Podaję 150 kg soli i no, wprowadzając tym samym 90 kg czystego potasu. Później przeznaczone jest 400 kg saletromagu, czyli tutaj podajemy 100 kg azotu, podajemy niespełna 30 kg siarki, czystej eski i jeszcze magnez do tego, ale zabijcie mnie, bo nie pamiętam, ile tego magnezu tam jest. Strzelam, że około 10%, czyli coś koło, strzelam, to jest strzał, powiedzmy, że to będzie 40 kg. Ale bym musiał zobaczyć na etykietę, więc wtedy będę wiedział dokładnie ile. I uzupełniam ten azot do poziomu 180, no tak strzelam 180 kg, wyjdzie 185, wyjdzie 190, bo później jeszcze idzie zabieg na zieloną łuszczynę, więc tam też jakieś 10 kg wpadnie. Więc tak myślę, że koło tych 180-190 kg azotu w czystym składniku podam. I to tyle, jeżeli chodzi o samo nawożenie. Teraz jeśli mowa o ochronie rzepaku, to już Wam mówię, jak to w moim przypadku będzie wygląda.
I patrząc na ten rzepak, tak jak tutaj widzicie, ja tutaj nie planuję żadnej regulacji, za chwileczkę Wam powiem dlaczego, tylko znajdę taką, wiecie, nieobżartą roślinę, bo chcę właśnie Wam zobrazować dlaczego. O, myślę, że ta będzie bardzo dobra. Zobaczcie, już tutaj mamy rozgałęzienia boczne. Gdzie to jest? O tutaj. Zobaczcie, jakie piękne rozgałęzienie idzie. Wyrwę jedną roślinę, mam nadzieję, że jej za bardzo nie uszkodzę, chociaż jest to przy ścieżce. Oja. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Muszę obrócić sobie ekran, bo oczywiście nie wziąłem kamerki, no bo po co? I teraz muszę się męczyć telefonem. I zobaczcie, no myślę, że tutaj nic więcej dodać, nic ująć. Wegetacja pełną parą, mamy nowe przyrosty. Zresztą przy tych temperaturach jak może nie być nowych przyrostów. Ale wracając do samej ochrony, zobaczcie. Mamy tutaj piękne boczne rozgałęzienia, chociażby i tu. O, zobaczcie, cyk, cyk, czy nawet od pędu głównego tutaj jest też pełno bocznych rozgałęzień. Więc tutaj stricte regulacji nie będzie, więc myślę, że 100-125 gram triazola, czy to będzie protiokonazol, czy tebukonazol, w zupełności wystarczy. Jeżeli nie macie takich właśnie rzepaków tego typu, tak jak tutaj, że tyle bocznych rozgałęzień mamy, no to myślę, że warto byłoby pomyśleć o takiej stricte regulacji, jakiś chlorek, czy to mepikwatu, czy chloromekwatu podać, w zależności co chcemy uzyskać bardziej, jak ten rzepak wygląda, czy jest taki przyklapnięty, czy jest stojący, no to już wszystko zależy od tego, tak jak mówię, jak ta dana roślina na dany czas wygląda, bo to jest stricte ważne. I tutaj też można byłoby się pokusić, bo w moim przypadku też trzeba będzie dodać coś, zobaczcie, na jednoliścienne, bo jesienią ten zabieg był wykonywany, ale widać, że tu jeszcze sporo tych samosiewów jest, więc będę musiał poprawkę zrobić i najprawdopodobniej będzie to łączony zabieg, czyli ochrona fungicydowa, do tego insektycydowa, no i herbicyd. Czy to będzie, wydaje mi się, że albo jeszcze chyba nawet mam zapasy Selekta, więc to polecimy Selektem Super i będzie też sprawa załatwiona. To tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy zabieg, który no myślę, że Myślę, że takie rozwiązanie będzie naprawdę odpowiednie na ten rzepak. Najważniejsze, żeby też go troszeczkę, wiecie, ochronić przed chorobami, bo to też jest ważna rzecz, a w mniejszym stopniu zrobić właśnie jakąś regulację, bo tak jak mówię, ten rzepak nie wymaga regulacji, aczkolwiek rzepak siany po grochu, tam na pewno pójdzie regulacja, więc tam pójdzie jakby gotowe rozwiązanie w postaci choćby architekta. Ale o tym oczywiście opowiem podczas wykonywania samego zabiegu, dlaczego tak, a nie inaczej. Wszystko zależy od tego, ile my chcemy tych pieniążków na daną uprawę przeznaczyć i czy ma ten rzepak potencjał, tak? Bo to, że my wywalimy na niego dużo pieniędzy, to też nie znaczy, że to wszystko odzyskamy, bo no ten rzepak też musi wyglądać. Może nie jestem w odpowiednim miejscu, aczkolwiek no, patrząc na całokształt pola wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie można tutaj się za bardzo przyczepić do tej rośliny. I już widzicie te zielone rządeczki. On tutaj już zaczyna iść do góry. Dobra, to tyle. Drugi zabieg, czyli najważniejszy zabieg w całej ochronie rzepaku na tak zwane opadanie płatka. No i tutaj powiem Wam tak, nie ma co oszczędzać ani na fungicydzie, ani na insektycydzie. Nie ma tutaj w ogóle zmiłuj się. Może być składak, nie powiem, że nie, ale nie ma obcinania dawek. Tu jest zbyt długi okres od wykonania zabiegu do zbioru. Dlatego ja rękami i nogami podpisuję się pod zabiegami dwuetapowo. Czyli na początku kwitnienia, jeżeli rzepak dopiero w momencie, gdy rzepak zaczyna kwitnąć, lecimy i tutaj dajemy też pełne dawki. Tu jest też paleta triazoli, paleta strobiluryn, karboksymidów, także tutaj no, gotowe rozwiązania możemy zastosować. Wszystko zależy od tego, ile chcemy przeznaczyć pieniążków na ten, tak jak powiedziałem, na ten rzepak. Jeżeli budżetowo można troszkę tam zaoszczędzić, albo i więcej, szczerze Wam powiem, że nie wiem, albo gotowe, albo tak jak powiedziałem, składaki. Strobu, jeżeli chodzi o taki troszkę, można powiedzieć, budżetowy, dajmy 0,8 na przykład azoksystrobiny. Nie musimy w sumie nawet nic dodawać, aczkolwiek dobrze byłoby chociażby, nie wiem, tebukonazolu dorzucić, powiedzmy tak. Ewentualnie lecimy gotowymi rozwiązaniami typu, nie wiem, Pictor Rewy, typu Propulse, typu Amistar Gold. No naprawdę jest bardzo dużo tych wszystkich substancji i tych wszystkich rozwiązań nowych, wprowadzanych, zamienianych. Substancje nam uciekają, więc to wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie. To tak pokrótce. I tak samo z insektycydem nie oszczędzamy, dajemy zarówno kontakt, jak i systemik. No tutaj nie mamy wielkiego pola do popisu, bo został nam tylko jeden systemiczny, a mianowicie acetamipryd, który naprawdę w pełnej dawce, a nawet większą dawkę można śmiało dać. I do tego tak samo mówię, zwykły jakiś śmierdziuch, perytroid, kontakt, który też musi być zastosowany. Bo tu już walczymy od samego początku, zabezpieczamy ten rzepak przed pryszczarkiem, który robi naprawdę ogromne spustoszenie w tych późniejszych fazach. I to tyle. Później drugi zabieg nie musi już być naprawdę drogi, nie musi być. Tam w zupełności wystarczy 100-125 gram tebukonazolu, protiokonazolu czy difenokonazolu. Cokolwiek, jakikolwiek triazol będzie naprawdę dobrym rozwiązaniem. Strobiluryn bym już nie polecał, bo jest to późny okres. Kiedy to zastosować? W momencie, gdy mamy już większość łuszczyn wykształconych, nawet troszeczkę wcześniej, gdzie jeszcze jest tak powiedzmy ten rzepak taki zrobi się żółto-zielony. Tak, czyli będzie przewaga już łuszczyn, ale jeszcze będzie kwitł. Umówmy się w ten sposób, że po upływie 3, maksymalnie 3,5 tygodnia trzeba wykonać ten drugi zabieg. I tak jak mówię, tam w zupełności wystarczy tebukonazol, czy to będzie tebukonazol, czy protiokonazol, czy difenokonazol. 100-125 gram, nawet nie więcej. I do tego pełna dawka, nie obniżana żadna dawka, tylko pełna dawka insektycydu. Nie mamy nic innego, więc powtórka by musiała iść z acetamiprydem, z jakąś mieszaniną. Gotowy produkt bądź też mieszanka. I tutaj tyle i aż tyle. Naprawdę nie ma tu za bardzo się nad czym zastanawiać, bo ja wiem, że nazw handlowych z różnych firm mamy naprawdę ogrom. Mamy ogrom. Ja nawet nie jestem w stanie, szczerze wam powiem, że nie jestem w stanie powiedzieć tych wszystkich nazw. Więc mówię substancjami, żeby było łatwiej, wpiszecie sobie substancję, czy zadzwonicie do jakiejkolwiek firmy, która was obsługuje, powiecie, że chcecie tebukonazol, chcecie triazol czy coś, to zawsze, czy każdą inną substancję, coś do tego dopasują. Naprawdę dopasują, tu nie ma za bardzo się nad czym zastanawiać. I tak jak powiedziałem, jeszcze raz polecam zabieg ten na płatka, gdzie jest najważniejszym zabiegiem w W całej wegetacji rzepaku. Polecam go robić dwuetapowo. W pierwszej jechać pełną dawką, w drugiej możemy coś tam obniżyć, ale też te, słuchajcie, no te 120, pół litra jakiegoś, co tu może być? Orius na przykład, to te pół litra Oriusa naprawdę to nie jest wielki koszt. Ja przy okazji jeszcze dorzucam RSM, tak żeby gdzieś tam olej podnieść. Nie zawsze mi jakby ma to odzwierciedlenie, to też w zależności, jak ten rzepak będzie później wyglądał, czy warto w niego inwestować, czy też nie. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem. Jeżeli macie jakieś pytania, coś chcecie się poradzić, tak jak mówię, no tych nazw handlowych jest ogrom, więc ja wam mogę podpowiedzieć, tam zaproponować, co zastosować, kiedy, jak i tyle. Z góry dziękuję, bo o tym zawsze gdzieś zapomnę powiedzieć, ale dla mnie największym podziękowaniem właśnie za tego typu filmy, czy za te podpowiedzi, czy no, kilka osób gdzieś tam mnie prosiło, żeby podpowiedzieć, ułożyć jakiś plan, nie tyle co nawożenia, ale zazwyczaj tej ochrony. Później najlepsza dla mnie zapłata to jest to, że uzyskałem bardzo wysoki plon. Dziękuję Ci bardzo i tyle. To jest, że tak powiem, dla mnie naprawdę miód na serce. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.